O, Kornelcia głodna jest. Mhm. Kornelcia bam?
Nie.
Nie sięgniesz? Co? Oj, oj. No proszę. Będziesz układać zabawki?
Tak.
Okej.
O, mam. To.
No co to? Misio, misio.
Lala.
Lala. Tak jest.
O.
Brawo. Kostka. O tak. I jeszcze jeden misio. O tu. Tak jest. No niech ci będzie. Oko. A podusia? No. Bam zrobisz, świrku. Jak chcesz, to chcesz, no. Coś ci nie idzie z tą podusią. No. O ten, no. Okej.